Power-1 jest naprawdę bardzo dobrym autem. A dlaczego? Tę wypowiedź uzasadnię w tym filmie. A więc Power-1 zdobywamy, wbijając 10. poziom w sezonie 17, co zajęło mi ponad miesiąc, robiąc wszystkie kontrakty oraz wszystkie daily expy, żadnego nie ominąłem. Więc naprawdę w tym sezonie ten level wbija się bardzo długo. A tutaj macie klip. Dobra. Mam jeszcze niuka. Fajnie zakryło mi tą Power 1. Co nie? Ale mamy Power 1. Dobra. To jest Power 1. Wow. Let's go. No i zacznijmy od pierwszej rzeczy, czyli wyglądu. Auto jest zrobione pięknie. Na zewnątrz, jak i w środku. No i zostało zaprojektowane przez Ufeda, który zrobił m.in. Javelina, Snake'a czy Shell Classica. No i robi on jeden z najlepszych modeli aut moim zdaniem. No a te auto jest bazowane na McLarenie P1 i robi to po prostu idealnie. Jest to jedno z najlepiej zrobionych aut w jailbreaku. Jeśli chodzi o kustomizację, to auto jest dosyć mocno wykastrowane. Nie możemy tutaj ustawić dwóch kolorów albo dwóch tekstur. Też naprawdę bardzo słabo edytuje się tutaj środek, bo jest tylko interior main oraz interior detail. Interior main powinien wszystko zmienić na kolor, jaki chcemy, a niestety w tym przypadku zmienia to, co powinno właśnie robić interior detail. A interior detail zmienia dosłownie drobiazgi. To jest zrobione naprawdę słabo. No i jedyne, co można pochwalić w przypadku tego auta, to jest to, że to auto ma spoilery. Ostatnio coraz więcej aut już tej funkcji nie ma. A jednak auta ze spoilerami często wyglądają bardzo ładnie oraz jeśli założymy taki spoiler, auto ma większą prędkość maksymalną. No i to, co też trzeba wspomnieć na temat tego auta, to to, że gdy wyjdziemy z tego auta, no to drzwi są otwarte. Gdy wchodzimy, zamykają się. Gdy wychodzimy, otwierają się. Jest to rzecz bardzo fajna, która niestety ostatnio w autach jest wprowadzona coraz rzadziej, a jest super i powinna być wprowadzana coraz częściej, a nie coraz rzadziej. No i rzecz, na którą najprawdopodobniej czekała największa ilość osób, czyli statystyki. A tutaj jest naprawdę bardzo grubo. Tym bardziej jak na McLareny, które jak są dodawane, mają zazwyczaj bardzo przeciętne statystyki. No i będę Power-1 w tym momencie porównywać z Makaronem, ponieważ Makaron to takie drugie sportowe auto sezonowe, które ma naprawdę bardzo podobną prędkość maksymalną. No i będziecie mogli posłuchać dźwięk silnika, który w sumie mogliście usłyszeć też wcześniej.
Więc jak możecie zauważyć, start Power-1 ma naprawdę mega dobry. Jest to jeden z najlepszych startów w grze. Jednak przyspieszenie jest już gorsze i mogliście zauważyć, że Makaron no zdecydowanie doganiał Power-1. Wsteczna jazda tutaj wybitnie nie ma. 68 mil bez spoilera, ze spoilerem 69 mil na godzinę. Auto naprawdę bardzo fajnie się jeździ, ma bardzo fajną przyczepność, nie wywala się podczas zwykłego skręcania, zwykłej jazdy, czy też nawet nie podskakuje. Hamowanie jest naprawdę bardzo dobre i auto te hamuje od razu, gdy klikniemy przycisk S, czy jakiś inny przycisk, który wjedziemy do tyłu, co nie, lub hamujemy. A więc teraz porównam Power-1 z Prota 08, czyli autem sezonowym znanym z mega mocnego przyspieszenia. No i jak możemy zauważyć, przyspieszenie jest naprawdę bardzo podobne, więc no i to pokazuje nam, że Power-1 ma naprawdę dobre przyspieszenie, ale oczywiście przypomnę wam ten stop speed test. No i oczywiście tutaj auto rozpędzało się szybko do 200, to jednak już po tej 200 rozpędza się no ze słabą prędkością. Jeśli chodzi o Power Planta, bo to też na pewno będzie Was interesowało, to jest to naprawdę dobre auto do Power Planta, szybko się rozpędza, dobra prędkość maksymalna, fajny grip. Na spokojnie zarobiłem z tego auta 5400 wiele razy. Jeśli ktoś jest naprawdę mega dobrym kierowcą, ma 1000 FPS-ów i nigdy mu auto nie podskoczy, to może nawet by zarobił te 5450 czy 5500. Więc to tyle, zostaw łapę w górę, zostaw suba, napisz w komentarzu swoją opinię na temat tego auta. No i zapraszam Was na następne filmy. Nara!